O, gry wideo, no. Są moi ulubieni Nismeni, gry wideo. Polecam, słuchajcie, zasubskrybować chłopaki. Widać, że wrócili i to ze wzmożoną siłą. Premiera G T A, dobra, mamy G T A sześć w tytule. To już, to już wiem, jak to będzie wyglądało. Jak tylko pojawia się G T A sześć, to ludzie to dosłownie uwielbiają. Premiera bez zmian.
Mamy nowe informacje na temat premiery G T A sześć, której data została pośrednio potwierdzona. A do tego twórcy Warhammera zwiastują koniec gier wysokobudżetowych. Deweloper z Blizzarda zmienia firmę, przechodząc
O. Ty, ale poczekaj, twórcy Warhammera to przecież oni sprzedają za paczkę chipsów prawo do Warhammera.
do innego gigantycznego gracza. Przedstawiciel twórców Kingdom Come dwa wchodzi w wojnę na Twitterze, a wydawcy gier triple A wykazali się przyzwoitością?
Co?
To i jeszcze więcej w dzisiejszym odcinku podsumowania tygodnia.
Gry wideo.
Take-Two Interactive, czyli wydawca G T A sześć, wypuścił swój najnowszy raport finansowy, w którym podsumował ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Poza oczywistymi informacjami na temat sprzedaży poprzednich tytułów, to raport potwierdził informację, że G T A sześć ma być grywalne do jesieni dwa tysiące dwudziestego piątego,
Poczekaj, jesień dwa tysiące dwudziestego piątego. Co ty gadasz? Ja nie mogę w to uwierzyć. Ej, ale jakie to jest niesamowite. Przecież to, to ma do pół roku wyjść i my do pół roku jeszcze nie mamy premiery. Co się stało z tymi grami? Kiedyś to na przyszły rok już były zaplanowane premiery, prawda? A teraz jeden z największych graczy nie jest w stanie określić daty premiery, bo dosłownie pracuje się do ostatniej godziny, do ostatniego dnia nad tytułem, a i tak potem się to wysyła do recenzentów z ogromnym dokumentem, który pokazuje i listuje wszystkie błędy, do których prosiliby, by się nie odnosić i które mogą zostać naprawione w day one patchu. Niesamowite to jest.
co daje jasny sygnał, że gra jednak zadebiutuje w tym właśnie roku. Ta informacja jest jedną z niewielu oficjalnych form komunikacji firmy z graczami, która też przy tym wszystkim bardzo mocno zaprzecza ostatnim przeciekom dotyczącym tego, jakoby premiera gry miała zostać przełożona na rok dwa tysiące dwudziesty szósty. Mimo wszystko machina marketingowa Rockstara dalej nie została jakkolwiek ruszona, a o grze wiemy dalej tyle co nic.
No właśnie.
Pozostaje w takim razie tylko czekać na koniec wakacji
My nie ma żadnych gameplay, nie zobaczyliśmy dosłownie, nie wiem, to trailer, to bliżej jakiś teasera, tutaj nawet żadnych elementów gameplayu nie było widoczne, nie? Nic nie wiemy jeszcze o tym G T A, to prawda, to jest niesamowite.
i może wtedy dowiemy się czegoś więcej. Nie wszystkie tytuły wysokobudżetowe mogą się jednak poszczycić takim zainteresowaniem jak G T A sześć. Zauważa to C E O Saber Interactive, czyli studia odpowiedzialnego za Space Marine dwa. W swojej ostatniej rozmowie z GameFile stwierdził, że era gier za dwieście lub czterysta milionów dolarów dobiega końca, ponieważ budżety o tej skali nie są już jakkolwiek uzasadnione, a gry za takie pieniądze nie sprzedają się wystarczająco dobrze.
I bardzo dobrze.
Wspomniał on o Spider-Manie dwa na P S pięć, którego produkcja kosztowała trzykrotnie więcej niż w przypadku pierwszej części. I kiedy zestawimy ze sobą te dwie gry, to faktycznie wydaje się to dziwne, ponieważ Spider-Man dwa nie wprowadzał aż tylu nowych mechanik, czy systemów, czy nawet zmian do silnika, aby usprawiedliwić tak wysoki koszt developmentu. I ciężko właściwie w takim razie powiedzieć, na co te pieniądze idą, chociaż jakbym sam miał się wypowiedzieć w tej kwestii, to strzelałbym, że budżety marketingowe są bardzo mocno liczone z kosztami produkcji gry i dlatego te sumy wychodzą w takiej chorej skali.
Dzięki Zeronid.
A jako iż budżety idą w górę, a liczba odbiorców pozostaje taka sama, to trzeba podbijać ceny gier, co i tak nie zmieni wiele w kwestii tego problemu. I C E O firmy nie jest
No tak jest, no my mamy podbijane ceny gier tylko po to, żeby bardziej nam pokazać tą grę marketingową. Rozumiecie, jak to absurdalnie brzmi? Budżety są coraz większe, bo w budżetach jest coraz więcej marketingu, który stanowi teraz ogromny procent. I to nie jest po to, żeby ta gra była lepsza, żebyśmy naturalnie roznosili informacje o tej grze i ją polecali, tylko żebyśmy po prostu bardziej byli przebodźcowani i żebyśmy bardziej zauważyli w całym naszym internecie, w... Co ten tytuł? Jezu! Gdzie, że, żebyście mieli tą świadomość, że gdzie nie popatrzycie na gry komputerowe, to będzie tam ten tytuł. To jest taki absurd. My nie doprowadzamy do tego, żeby robić coraz lepsze tytuły, tylko żeby je coraz bardziej saturować.
gołosłowny, bo jakby nie patrzeć, to Space Marine dwa miał dwukrotnie mniejszy budżet niż Doom Eternal, a mimo wszystko działał dobrze i sprzedał się świetnie. Wiem za to, o której grze tego powiedzieć nie można i jest to zdecydowanie Diablo cztery, które zdecydował
O, Diablo cztery. Dobra, insta like, zajebanie pod Diablo cztery.
się porzucić nawet własny ojciec, czyli Adam Jackson, pracujący w firmie od dwa tysiące dziewiątego roku i który to początkowo odpowiadał za zarządzaniem projektem klas postaci, ale później zajął się prowadzeniem rozwoju gry na przestrzeni czasu. Parę dni temu Jackson zapowiedział dołączenie do Riotu, w którym otrzymał pozycję senior managera i pieczę nad niezapowiedzianym tytułem.
Co ty gadasz?
Wiadomo jest to, że Riot od dłuższego czasu pracuje nad pełnobudżetowymi grami z uniwersum Runeterry, czyli świata przedstawionego w League of Legends. Wiadomo jest także to, że mają oni problemy z zagospodarowaniem potencjalnych graczy, którzy zainteresowaliby się ich grami po obejrzeniu serialu Arcane, ponieważ Liga Legend raczej zachęcająca dla casuali nie jest.
No.
I ten plan jest ewidentny, bo mimo porażki finansowej Arcane'a, twórcy i tak chcą pchać pieniądze w
Dzięki Kanguni, to za Prime'a. No Riot ma taki problem, że oni tworzą cały czas produkty do swojego obecnego grona odbiorców. Oni nie potrafią trafić do nowego odbiorcy. To jest największy problem Riotu. Mają bardzo duży problem z nowymi graczami.
tworzenie dalszych seriali, które to już powoli zaczynają zapowiadać. I patrząc na to, jak o podobnych projektach wypowiadają się przedstawiciele firmy, to można strzelać, że traktują oni to jako pewną formę marketingu. Firma informowała wcześniej o pracach nad grą M M O, której projekt został już raz skasowany i rozpoczęty od nowa. Personalnie uważam, że gra tego typu mogłaby idealnie się spisać dla fanów serialu, szczególnie jeśli pozwoliłaby na zwiedzenie miejscówek przedstawionych w animacji.
Mhm.
I jako iż Riot nie zwalnia tempa, to myślę, że możemy liczyć, że wreszcie po tych latach dostaniemy jakieś konkrety.
Jak najbardziej.
Z konkretami ciężko także w przypadku Wiedźmina cztery, chociaż tutaj kilka ciekawostek sprzedał Daniel Wawra, czyli przedstawiciel Warhorse Studio odpowiedzialnego za Kingdom Come dwa.
W niedawnym wywiadzie dzielił się on swoimi przemyśleniami na temat silników gier i skomentował decyzję przejścia C D Projektu na Unreal Engine. Pierwszy Kingdom Come został stworzony na silniku CryEngine, ponieważ jak twierdzi Wawra, żaden inny silnik nie był w stanie sobie poradzić z wymaganiami gry. Uważa on zresztą, że nawet teraz produkt Epic Games nie byłby w stanie sprostać jego oczekiwaniom. Cytując: jeśli tworzysz grę w jednym pokoju z jedną postacią i psem, to Unreal wygląda świetnie, ale jeśli chcesz stworzyć otwarty świat, to pojawiają się poważne ograniczenia. Wspomina on, że mimo imponujących technologii oferowanych przez Unreala, ich wymagania są ekstremalnie wysokie względem oferowanych rezultatów.
Mhm.
Dodał on także, że
No teraz tak, jeżeli mamy ogromne wymagania, no to do czego to doprowadza? Do tego, że musimy szyć na tym, co jest w ogóle możliwe na cudzych komputerach I, i, i musimy to ciąć. Czyli mamy Unreala, który ma bardzo wysoki sufit, możesz sobie w nim na wiele pozwolić, ale za każdym razem, gdy sobie na coś pozwalasz, musisz mieć wyrzeczenie w jakimś innym miejscu. Czyli dosłownie, no nie wiem, Unreal pięć to jest silnik, który chyba jak na razie przewyższa nasze czasy. Moglibyśmy w nim zrobić wszystko, to mogłoby być hiperrealistyczne, ale nikt tego jeszcze nie dźwignie. W, oczywiście w pełnym trzy D renderowane w czasie rzeczywistym, no bo ten gameplay został też wy, zrobiony, jak, jaki gameplay? Ten trailer to też jest to, co robi Unreal. Tylko wiecie, to jest zwyrenderowane w dwa D. Żaden komputer by tego nie obsłużył w pełnym trzy D, prawda? No ale to pokazuje, do czego jest zdolny ten silnik. Tylko teraz dojdźmy do momentu, do któ-, w którym my będziemy w stanie to dźwignąć, renderując to w czasie rzeczywistym, prawda? Bo to, to nawet w dwa D w takiej jakości byłoby pewnie niemożliwe do zrenderowania w czasie rzeczywistym, a co dopiero dodając do tego pełen obrót kamery i całą resztę.
rozmawiał z pracownikami C D Projektu, którzy już teraz dają sygnały, że zmiana silnika mogła być błędem, ponieważ mimo stworzenia kilku krajobrazów, zaimportowanie ich do ogromnego, otwartego świata po prostu nie
To widać. Nie, to widać. Naprawdę zastanówcie się sami, czy jesteście w stanie podać jeden tytuł, który jest zrobiony na Unrealu piątce, który faktycznie ma dużo przeciwników, dużo obiektów, w którym jest faktycznie jakieś duże nasycenie czegoś, co musi być obliczane w czasie rzeczywistym. Czy wyobrażacie sobie na przykład takiego Total War'a na Unrealu piątce, nie? O czymś takim mówię. Albo takiego Mount and Blade'a. Nie, zauważcie, że te wszystkie gry, które są na Unrealu piątce robione, one mają bardzo mało rzeczy pokazane naraz. Tam... Yy, ja, ja nie wiem, czy ktokolwiek będzie w stanie podać grę, która jest zrobiona na Unrealu piątce, która będzie miała na przykład dwudziestu przeciwników naraz w czasie rzeczywistym. No nie wiem, przychodzi wam coś do głowy? Jaka gra robiona na Unrealu ma duże liczby przeciwników? Lords of the Fallen jest chyba na czwórce zrobiona, ale nie jestem pewny. Może być na piątce, ale tam też nie ma dużej ilości. Tam jest trzech, czterech przeciwników naraz. W Stalkerze też nie masz w Stalkerze dużej ilości przeciwników. Poza tym Stalker jest na Unrealu. Tam może masz stary trzech, czterech rzeczy Trzy, trzech, czterech przeciwników naraz. W Rem- nie grałem w Remnanta, ale w Remnancie faktycznie jest po dwudziestu przeciwników na jednym ekranie. Otwarte pytanie takie rzucam. Może ktoś coś znajdzie.
działa. Osobiście uważam Unreala za pewien downgrade w tej branży, na co idealnym dowodem jest Stalker dwa, gdzie w grze z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku dalej mamy artefakty takie jak chociażby drzewa, które doładowują się na naszych oczach. Ciężko powiedzieć, czy Unreal może zostać jeszcze pod tym względem poprawiony, ale pewne jest to, że wiele studiów i tak będzie
Mi się wydaje, że dużo studiów, mówię to z, <laughs> ze śmiesznej, ale kurwa, ja pracowałem w Unrealu, przecież ja jestem z game devu, robimy Skeletala, nie? Cały czas. Także się wypowiadam z pozycji bycia w game devie. Mi się wydaje, że zbyt dużo studiów niepotrzebnie przeskoczyło na Unreala piątkę, bo zauważyło, jak może w nim na przykład pięknie wyglądać roślin-, roślinność, wszystkie efekty związane z naturą, ale popatrzmy na takie gry jak na przykład Lies of P, które celowo zostało na czwórce, które jest dobrze zoptymalizowane i nadal przepięknie wygląda. Że to była gra nie warta świeczki, przejście na, te, na, na, na tego Unreala piątkę jak na razie.
z niego korzystało przez minimalizowanie
Lordsy są na piątce. Tylko tak, Lordsy były tragicznie zoptymalizowane, prawda? Przecież one działały jak giga gówno i Lordsy w ogóle były rozpoczęte jako czwórka i dopiero potem go przeportowali na piątkę, prawda? I to było widać. To naprawdę bardzo mocno było widać i Lordsy są właśnie idealnym potwierdzeniem na to, że nie każdy powinien na siłę przychodzić na piątkę.
kosztów produkcji. Ale to nie jest nasz jedyny news związany z Danielem Wawrą, ponieważ ten ostatnio jest bardzo
Final Fantasy siedem Rebirth i Stellar Blade też są na czwórce. O, widzisz, to jest bardzo ciekawe.
aktywny na Twitterze, angażując się w bardzo wiele dyskusji dotyczących jego najnowszej produkcji. Twórca dosyć mocno oburzył się na recenzję Eurogamera, zachęcając później graczy do tego, aby podbijali oceny gry na serwisie Metacritic. Ciekawe jest jednak to, że zaangażował się on w dyskusję z jednym z użytkowników Twittera, który sam siebie określa jako autor bestsellerów propagujących wartości chrześcijańskie.
Uuu.
Pod
Co?
który sam siebie określa jako autor bestsellerów propagujących wartości chrześcijańskie. Pod postem krytykującym Kingdom Come dwa za zamieszczenie w grze sceny homoseksualnego romansu, Wawra wyciągnął autorowi wpisu trwającą sprawę o przemoc domową, zaznaczając, że nie jest to zbyt chrześcijańskie zachowanie, a także repostowane przez niego artworki zawierające homoerotyczne przedstawienie postaci z Pokemonów, których dla dobra tego kanału nie pokażę na tym filmie.
<laughs> Pierdolę.
Wawra ewidentnie nie jest kontrolowany przez nikogo w całej firmie i jestem bardzo ciekawy, czy wyjdzie to Warhorse'owi na dobre, czy na złe.
No właśnie.
Ciekawe jest także to, jak muszą wyglądać wewnętrzne spotkania, chociażby z ekipami zajmującymi się marketingiem i P R-em. I jestem bardzo ciekawy ich reakcji na te wpisy Daniela Wawry. Jestem też w sumie ciekawy waszego zdania na temat takiej formy marketingu, więc zachęcam was do komentarzy, abyście napisali, czy uważacie, że Wawra powinien siedzieć cicho, czy może bardziej sądzicie, że podoba wam się ta autentyczność, którą twórca
Ciekawe, kiedy Wawra coś za dużo zapisze, no.
Mi się wydaje, że ludzie lubią taką autentyczność do czasu. Raz napiszę coś Wawra, z czym w zdecydowana większość się nie zgodzi i wtedy będzie płacz, Jezu, jak on kurwa mógł tak napisać? Bo nie wiem, bo napisze, że jest ateistą na przykład. I ludzie się oburzą, Jezu, jak on może w ogóle mówić? Wiecie, o co chodzi? To będzie tak, yy, zgadzam się z tobą, zgadzam, zgadzam się, a potem będzie lubię cię, ale teraz pierdolisz. Zgadzałem się z tobą, ale nie, teraz mi się nie podoba to, co mówisz. Napiszę, że jakaś gra jego zdaniem jest gówniana. O, i wtedy już będzie płacz totalny.
Ewidentnie emanuje na swoim profilu. Wiele głupich i zabawnych komentarzy pojawiło się ostatnio pod wiadomością o tym, że jeden z meczy esportowych w C S dwa został Komentarzy pojawiło się ostatnio pod wiadomością o tym, że jeden z meczy esportowych w C S dwa został rozwiązany po poddaniu się obu drużyn przez rzut monetą.
Poczekajcie, muszę cofnąć sobie.
W trakcie eliminacji do rozgrywek Ligi Europejskiej zmierzyły się ze sobą drużyny Ninjas in Pyjamas i Aurora, które nie miały wystarczająco czasu, aby po dwóch rozegranych rundach zagrać ostatnią, definiującą rozgrywkę.
Co? Co? Jak to nie mieli czasu?
Dlatego mecz został ostatecznie rozwiązany przez rzucenie monetą, co poskutkowało wygraniem pierwszej z dwóch wymienionych drużyn. Oficjalny profil Ninjas in Pyjamas skomentował to słowami:
Ale kurwa. Poczekaj, jak to, jak to nie, nie, nie rozumiem. Były inne ważniejsze mecze. Ale to jest wina organizatorów, tak?
Obie drużyny się poddają, rzut monetą, łatwa wygrana. Z jednej strony jest to dosyć zabawne, aby profesjonalna rozgrywka została przeprowadzona w tak abstrakcyjny sposób. Z drugiej strony były to jedynie eliminacje, więc nie było to coś, co zdefiniowałoby jakoś szerzej przebieg tego turnieju. Co zabawne, jeden z użytkowników skomentował, że ten jeden rzut monetą był bardziej emocjonujący niż całe rozgrywki. Z jednej strony pokazuje to, w jakim stanie jest e-sport obecnie, gdzie raczej nie idzie on mocno w stronę tego, aby ludzie traktowali to specjalnie na poważnie. Z drugiej strony jest to pewna cecha unikalna, bo znajdźcie mi inne turnieje za miliony dolarów, w których przedstawiciele podchodziliby tak luźno do swojej pracy.
No.
Luźne podejście do swojej pracy mieli też scenarzyści Dragon Age The Veilguard, co raczej nie poskutkowało niczym dobrym, ponieważ gra okazała się tragiczna z perspektywy fabularnej, a oni sami stracili pracę krótko po premierze. Tym dziwniejsze jest więc zaangażowanie ich w development nowego projektu twórców Ghost of Tsushima, jakim jest Ghost of Yotei. Gra już wcześniej posiadała sporo kontrowersji, chociażby wynikających z wybrania postaci kobiecej na pozycję głównej bohaterki, ale także zaangażowania w projekt dość kontrowersyjnej aktorki, która mocno angażowała się w lewicowy aktywizm w mediach społecznościowych. Mimo tego, że mowa jedynie o dwóch scenarzystach, to gra i tak zbiera przez to czarny P R, napędzany przez graczy anty-woke, którzy mocno wyolbrzymiają zaangażowanie twórców kontrowersyjnego tytułu do pracy nad grą, wobec której już wcześniej czuli sporą dozę niepewności względem prezentowanych wątków. I o ile temat
Ja wiecie co, ja powiem wam z tymi wątkami woke, ja jedną rzecz zauważyłem. Mamy z jednej strony ludzi zdroworozsądkowych, takich jak ja, <laughs> prawda? Z jednej strony mamy red pillowców jeszcze, a na drugim krańcu mamy ludzi, którzy w ogóle twierdzą, że to jest wina ludzi, że nikt nie kupił takich rzeczy jak, jak Dustborn, prawda? Jedna i druga strona totalnie przegina, ale tak totalnie, totalnie. I teraz ci zdroworozsądkowi zaczynają się nabijać z tego, że do, do wszystkiego przy, zaczyna się przyczepiać łatkę woke, prawda? I wiecie, co robią ci ludzie lewicowi po tej jednej stronie? Zamiast zauważyć, kiedy była przypinana łatka woke, dlaczego, a kiedy to nie jest zrobione, to mówią teraz tak. Zawsze mówiliśmy, że to jest śmieszne. I ja zauważam to, że ani po jednej, ani po drugiej stronie nie pojawia się taki punkt jakby realizacji. Nie wiem, czy tak to można z angielskiego powiedzieć, realization, prawda? Czyli mieć świadomość, co do tego doprowadziło, czemu, kiedy to jest piętnowane, kiedy to nie jest piętnowane. Jedna i druga strona mówi tak, dobra, teraz wygraliśmy. I pojawia się na przykład taka gra jak Kingdom Come. My mówimy, no teoretycznie Kingdom Come jest woke, ale w dobrej formie zrobione. I, i ludzie z jednej strony mówią tak, a nie mówiliśmy, to nie woke jest problemem, bla, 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 bla. I nie zauważał nic, co się działo pomiędzy, a z drugiej strony Kingdom Come jest woke, gejowski wątek, czemu to tam kurwa jest, bla, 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 bla. Ja to zauważam. Ci ludzie z, po obu stronach są tak zaślepieni tymi swoimi ideałami, oni wręcz nie myślą. Oni wręcz po prostu kurwa nie myślą. I to jest niesamowite, bo zyskują na tym najbardziej ludzie, którzy widać, że normalnie, świadomie do tego podchodzą, nie mając klapek na oczu, nie będąc zaślepionym ani jedną, ani drugą stroną. No bo jak wiecie, oglądamy niektóre kanały, no to ja już dosłownie niektóre kanały przestałem oglądać, tak jak na przykład Smash G T, no bo on już tam wyciąga wszystko z woke, no nie? Yy, we Wiedźminie jest zatrudniony jakiś nowy deweloper, który powiedział kiedyś, że gracze są debilami, że on wspiera wątki, że, że, że on wspiera yy, mniejszości homoseksualne. No nie, to nowy Wiedźmin będzie woke, bla, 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 bla. No i chuj, no i tego się nie da słuchać. A z, ale z drugiej strony dzieje się to samo. Yy, I jedna i druga strona myśli, że jest zdroworozsądkowa i nie potrafi zauważyć tego, że ta prawda jest pośrodku gdzieś tak naprawdę. Ja nie lubię takiego podejścia i, i wiecie, takiego populistycznego mówienia, że prawda zawsze znajduje się pośrodku. Ale w tym wypadku akurat tak jest, bo te dwie skrajności to są dwie skrajności totalnych idiotów, kurwa, najczęściej. Jedni i drudzy zaślepieni, jedni i drudzy nie myślący logicznie. Jedni i drudzy zapatrzeni w jedną rzecz jak pierdolone konie. Z klapkami na oczach.
Anty-woke stał się już od jakiegoś czasu pewną paranoją, to na pewno trzeba zaznaczyć, że zatrudnianie owych scenarzystów nie było zbytnio przemyślaną decyzją, ponieważ trochę legitymizuje to obawy, które ci gracze wyrażają. Równie nieprzemyślaną decyzją było najwidoczniej wydanie Sniper Elite Resistance, które w dniu premiery osiągnęło wynik pięciu tysięcy aktywnych graczy na
Co ty gadasz? No to kurwa.
Steamie, ostatecznie pikując dwa dni później na poziomie siedem i pół tysiąca. Wedle estymat portali cytowanych przez serwis SteamDB, grę kupiło maksymalnie pięćdziesiąt tysięcy graczy, co jest skrajnie słabym wynikiem, godnym co najwyżej małej gry indie, a nie flagowego tytułu dużego studia.
Brr.
Powodów można się doszukiwać wiele,
A Sniper Elita jakiejś części nie robili Polacy w ogóle?
jak chociażby w tym, że gra nie wprowadza żadnej rewolucji w serii, nie posiada praktycznie żadnego marketingu i jest ogólnie słabym produktem, który nie podoba się nawet graczom, którzy tytuł kupili,
To była ogromna marka kiedyś.
gdyż obecny wynik gry na Steamie to sześćdziesiąt osiem procent pozytywnych recenzji. Gracze głównie narzekają na powtarzalność rozgrywki względem poprzednich części, wysoką cenę i krótką kampanię. I żeby zostawić was z pozytywnym akcentem, to chciałbym zamknąć cały odcinek na dosyć ciekawym temacie, który przywraca mi nieco wiary w rynek gier wydawanych przez dużych wydawców, ponieważ twórcy Football Managera postanowili anulować tegoroczną odsłonę serii, tłumacząc się tym, że mogli wydać ten tytuł w obecnym stanie, ale nie chcieli dostarczać produktu, który nie oferował wystarczającej jakości i innowacji. Dlatego zdecydowali się oni pracować nad nią dalej i znacząco przestawić premierę, aby dostarczyć dobry produkt.
Nice.
I szczerze, oby jak najwięcej takich praktyk w naszym giereczkowie. Dziękuję za obejrzenie filmu do
A wiecie, co jest w tym najgorsze? Że jeżeli są na przykład spółką giełdową, to poleci im w dół za to, że jak oni śmieli, przesunęli premierę, no nie, nie będzie hajsu, raport tegoroczny po prostu nie wyjdzie na dobre. To, to, to jest kurwa to, co niestety psuje gry w dzisiejszych czasach. Giełda, pieniądze, komercjalizacja tego produktu. No chyba wszyscy możemy się zgodzić, że gry były najlepsze wtedy, kiedy najmniej było w nich korporacji. Korporacje zniszczą kurwa wszystko. I teraz powinno polecić Pixies, Where is my mind, no nie?
końca.
I powinniśmy po prostu popatrzeć, jak upada wszystko, jak burzą się mury.
Zachęcam was do zostawienia subskrypcji, aby nie ominęły was nasze kolejne filmy. Przypominam także o tym, że równocześnie z naszym kanałem funkcjonuje także strona internetowa, na której możecie się dowiadywać tych newsów o wiele szybciej. Dlatego zachęcam was do zerknięcia w link w opisie.
Jasne. Dawaj, sam zobaczę.
Na ekranie widzicie także inne nasze materiały, dlatego zapraszam was do tego, abyście je obczaili i zobaczyli,
Zasubujcie, widzowie, zasubujcie. My chłopakom też staramy się pomóc, jak możemy. Ej, co mamy? <laughs> Grasz czy konsul... O kurwa, jakiś felietonik wleciał. A może go sobie przeczytamy potem. Globalna awaria PlayStation, twórcy G T. Dobra, to chyba czytaliśmy, nie? To są jakieś newsy z wczoraj? To są newsy z wczoraj. Jeden tylko nowy news. To oglądaliśmy. Dobra, no ale to pamiętajcie o tym, że faktycznie stronka gdzieś tam e, stoi.